Erikson, święta, święta, święty czas już tuż, więc się baw, a czasem wzrusz. Grzecznym teraz musisz być, by najszybciej mogły przyjść. Marzę, by raz przeżyć lot, ja poproszę hula hop. Nie możemy czekać dłużej, święta, bądźcie już. Święta, święty czas już tuż, więc się baw, a czasem wzrusz. Grzecznym teraz musisz być, by najszybciej mogły przyjść. Marzę, by raz przeżyć lot, ja poproszę hula hop. Nie możemy czekać dłużej, święta, bądźcie już. Nie możemy czekać dłużej, święta, bądźcie już, bądźcie już, bądźcie już, bądźcie już, bądźcie już.
I wesołych, i wesołych świąt.